Postaraj się nie przewrócić!
Łódź się rusza! Zaraz!
Trzymam się! Chłopcze? Chłopcze!
O! Nic mi nie jest. Powoli się do tego przyzwyczajam. Co mu się stało? My to zrobiliśmy?
Nie. Ktoś inny. Martwy gigant. Czemu wąż wybrał to miejsce?
Spójrz! Freja. Wciąż jej ufamy. Tak?
Póki nie mamy pewności, nie podchodź.
Wąż świata. Co tu się stało?
Ty nam powiedz.
Jesteś daleko od domu.
Szukam mojego syna. Wy dwaj pomogliście mi przejrzeć na oczy.
Czyli nie wiesz, gdzie on jest.
Nie, ale lasy i pola szepczą jego imię. Wiem, że znalazł się w Midgardzie.
Kiedy go widziałaś?
Dawno temu. Jeszcze zanim się narodziłeś. Czemu trzymasz się z dala ode mnie? Co się dzieje? Coś się zmieniło.
Tam!
Miałem przeczucie, że jeśli zranię wielkiego węża, wpadniecie prosto w moje ręce. Czy wy macie pojęcie, jakiekolwiek pojęcie, ile mnie kosztowaliście?
Mój synku,
Matko,
jestem tu. Nie uciekaj.
a nigdzie się nie wybieram, matko.
Wiem, że wciąż się gniewasz. Wiem, że nie zmienię tego, jak się czujesz, ale chcę...
Jak się czuję? Jak się czuję?
Przez ostatnie 100 lat nieustannie myślałem o tej chwili. Powtarzałem sobie wszystko, co chciałem ci powiedzieć. Każde słowo, żebyś w końcu zrozumiała, czego tak naprawdę mnie pozbawiłaś. Ale teraz <laughs> zdałem sobie sprawę. Nie zależy mi, żebyś cokolwiek zrozumiała, bo w ogóle nie zależy mi na tobie.
Nie, stój, Kratosie, to sprawa między...
To, czego pożądasz, zemsta, nie przyniesie ci spokoju. Uwierz mi.
Tobą zajmę się za chwilę. Najpierw rodzina. Wciąż ci mało.
Musisz uciekać, proszę!
Nie! Przekonam go! Musicie zaprzestać walki!
Jazda!
Ruth! Posłuchajcie mnie obydwaj! Nie zrobię wam krzywdy, ale musicie już przestać!
Frejo, przestań!
Ty i ta twoja magia! <laughs> Nienawidzę cię!
Synu! Przestańcie, mówię! Ruth!
Chłopcze, lepiej się odwróć. Nie chcesz tego oglądać.
Nie dam ci go skrzywdzić!
Nie, chłopcze.
Dobrze.
Stój! Nie! Atreusie! Krwawisz. Oddychaj, oddychaj!
To nie moja krew.
A to co? Czuję to! O, nagle wszystko czuję.
Możemy go zranić?
Nie! Matko!
Nie dopuszczę do tego!
Co się dzieje? Freya chce nas zabić?
Nie. Słyszysz wycie wiatru? Przemieszczamy się.
Ta strzała! Baldur trafił w jemiołę?
Na pasie kołczanu, tak. Jemioła mu zaszkodziła.
Według Frei jest zła.
Stało się coś więcej. Urok został zdjęty.
Można go zabić.
Bez dwóch zdań, pamięć mi wraca.
Najwyższa pora. Czy ona nim steruje?
Nie wtrącaj się! Przemówię mu do rozsądku.
Nie, kobieto! Nic nie wskórasz! On chce cię zabić!
Nie zdołacie mnie powstrzymać! Nikt nie zdoła!
Gdzie on jest?
Nie obchodzi mnie, czy mnie zabije. Ochronię go! Nie pozwolę mu zginąć!
Bo się rozpłaczę. Już niebawem to wszystko się skończy!
Tam!
Przerwiecie walkę! Zmuszę was!
O, wspaniałe! Tak, tak, tak! A, czuję, czuję! Zimno!
Zostaw mojego syna!
Uważaj!
Myślisz, że to mnie zatrzyma? Jesteś słaba, matko! Zaraz cię dopadnę! Ten chłód jest lepszy niż pamiętam!
Jazda!
Lód, śnieg, wiatr, czuję wszystko!
Jazda! Przerwijcie walkę! Natychmiast!
Chłopcze! Kryształ! Atreusie! Atreusie!
Tu na górze! Wszystko gra!
Za to u mnie jest przewybornie! Nigdy nie czułem się tak dobrze! <laughs>
Dość tego! Riva! Riva!
Ból! O, jak cudownie! Tak, tak, tak! O, niesamowite! O, wspaniałe! Jeszcze! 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 Nie przestawaj!
Nie!
Matko! Zabiję cię!
Atreusie!
Trzymaj się z dala od mojego syna! Przecież nie musisz tego robić! Tam!
Zatrzymaj go!
Proszę! Dość już się nacierpieliśmy!
Zamilcz wreszcie, ma...
Nie! No, puszczaj go!
Zanim zdechniecie, chcę wam podziękować. Obu dokonaliście czegoś, do czego nawet wszechojciec nie był zdolny. Nigdy nie czułem się tak dobrze! Ironia losu, co? Co? Nie! Kiedy wy w końcu zdechniecie? Nie Myślicie, że mnie teraz pokonacie?
Błagam! Wysłuchajcie mnie, musicie przestać!
Friosa!
Wiem! Mam pomysł! Move um!
Chłopcze? Świetnie, chłopcze!
Dalej! Zrób to! Zrób to!
Przestań! Proszę!
Pokonałeś go. Wystarczy.
Nie będziesz nas więcej nękał. I jej też nie tkniesz.
Nie potrzebuję obrońców!
O! Co? Silniejsze od ciebie. Prawda, matko? Nieważne, co zrobię, czy powiem, ty nigdy nie przestaniesz się wtrącać w moje życie!
Ja chciałam cię tylko chronić! Chciałam... Popełniałam błędy. Wiem to. Ale jesteś już wolny. Masz to, czego chciałeś. Spróbuj mi wybaczyć. Możemy zacząć od nowa.
Nie. Nie.
Dlaczego?
Nie możemy. Nie znajdziesz u mnie wybaczenia. Ale zapłacisz za całe życie, które mi odebrałaś.
Ja już zapłaciłam. Zapłaciłam! Ale jeśli nic innego nie pomoże, jeśli moja śmierć jest w stanie coś zmienić, nie będę się bronić.
Wiem o tym.
Co? Nie, ojcze! Kocham cię. Kocham.
Czemu? Czemu się w to mieszasz? Czemu stąd nie odejdziesz?
Położę temu kres. Stworzono nas do lepszych rzeczy.
Nie, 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 mój syn. Mój najdroższy syn.
Frejo, to jego wybór.
Sprowadzę na ciebie cierpienie, jakiego nawet nie umiesz sobie wyobrazić. Przeciągnę twoje zwłoki po ziemi wszystkich 9 światów, a twoją duszę rzucę na pożarcie bestią w Hel, przysięgam ci to!
Ocalił ci życie!
Wszystko mi odebrał, wszystko! Wszystko. Jesteś zwierzęciem. Niesiesz tylko gniew i okrucieństwo. Nigdy się nie zmienisz.
Niczego o mnie nie wiesz.
Wiem aż za dużo. A on?
Chłopcze, posłuchaj mnie. Pochodzę z krainy zwanej Spartą. Zawarłem z pewnym bogiem pakt za cenę duszy. Zabiłem wielu niegodziwców i wielu niewinnych. Zabiłem swego ojca.
To jego zobaczyłeś w Hel.
Tak wygląda bycie Bogiem? Tak się to zawsze kończy? Synowie zabijają matki i ojców?
Nie. Każdy Bóg sam wybiera swą ścieżkę. Nieważne, co czynili inni. Moja przeszłość to nie twoje brzemię. Będziemy lepsi.
Chyba teraz my jesteśmy ci źli.
W jej oczach tak, ale ktoś musiał to zakończyć. Musimy ruszać dalej, póki wciąż mam siłę.